Cześć, dzień dobry. Fantastycznie widzieć, że dołączyłaś na pokład rozwoju swojej ścieżki kariery z Talenti. Brawo Ty! Nie miałyśmy jeszcze okazji się poznać, więc pozwól, że opowiem Ci coś o sobie i dlaczego dzisiaj chcę podzielić się z Tobą dwoma strategiami, jak radzić sobie ze stresem w trakcie szukania pracy. Nazywam się Paulina Maslich i ostatni raz szukałam pracy 10 lat temu. Możesz się zastanawiać, co ja w takim razie tutaj robię. Już mówię, przez te 10 lat nie zasiedziałam się w jednej firmie na jednym stanowisku, bo przez ten czas to praca przychodziła do mnie, rozwijałam się, dostawałam coraz to nowe oferty pracy, zmieniałam firmy, stanowiska, kraje, a dziś prowadzę swoją własną firmę konsultingowo-szkoleniową. Ale początki mojej kariery wyglądały zupełnie inaczej. Kiedy w wieku 22 lat wróciłam ze Stanów do Polski, rozpoczęłam poszukiwania pracy w Krakowie. Na rozmowy rekrutacyjne chodziłam 2, 5, czasem 10 kilometrów pieszo, bo oszczędności szybko stopniały i po prostu nie stać mnie było nawet na bilet autobusowy. Czy byłam wtedy zestresowana znalezieniem pracy? Oczywiście, że byłam. Ogromnie! Ale była to dla mnie cenna lekcja, która nauczyła mnie odporności na kolejne lata. I dziś, kiedy prowadzę sesje konsultingowe, to z czystym sumieniem mogę podzielić się wskazówkami, które działają. Jakimi? Zapraszam Cię do obejrzenia tego wideo. Przyjrzyjmy się najpierw, kiedy pojawia się u nas stres w trakcie szukania pracy. I uwierz mi, nie jest to wcale tylko przed lub w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Kiedy zatem? Pamiętasz ten moment, gdy podjęłaś decyzję o zmianie pracy lub po prostu pojawiła się w Twojej głowie myśl, że rozejrzysz się, jak wygląda sytuacja na rynku pracy. Zaczęłaś więc przeglądać oferty i być może pojawiło się takie lekkie uczucie niepokoju, co jeśli nie ma dla mnie pracy, albo jest duża konkurencja. Albo ten moment, kiedy znalazłaś fajną ofertę pracy i pora było przygotować swoje CV czy wypełnić aplikację na stronie pracodawcy. A co z sytuacją, kiedy nacisnęłaś ten przycisk wyślij i czekałaś, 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 czy w ogóle rekruter do Ciebie zadzwoni? Tak samo jak czekałaś po rozmowie, czy zaproszą Cię do kolejnego etapu lub zaoferują pracę. I w końcu ten moment, kiedy powiedzieli Ci, że niestety nie przyjmą Cię i zrobiło Ci się przykro. Albo ten moment, kiedy dostałaś cudowną wiadomość, że chcą Cię zatrudnić, a Ciebie zaczęła ogarniać panika. O mamo, i co teraz? Co jeśli sobie nie poradzę? Albo co jeśli firma okaże się z rozczarowaniem? Warto uświadomić sobie, że szukając pracy, stresu doświadczamy nie tylko przed czy w trakcie rozmowy rekrutacyjnej. Jeśli masz chwilę, zatrzymaj teraz to wideo i zastanów się, kiedy u Ciebie pojawia się stres w trakcie szukania pracy.
Wiemy już, kiedy się stresujemy. Chodźmy krok dalej i porozmawiajmy o tym, dlaczego się stresujemy i po czym poznamy, że dopada nas stres, bo od tego zależeć będzie, jak sobie z tym stresem będziemy radzić. Dlaczego się stresujemy? Odpowiedź jest krótka, bo nam zależy. Ale pytanie za milion brzmi, na czym i jak bardzo nam zależy. Jeżeli jesteś teraz na etapie poszukiwania pracy lub rozglądania się, co słychać na rynku, zastanów się, na czym Ci właśnie zależy. Szybkim znalezieniu pracy i bezpieczeństwie finansowym, stabilnej firmie, lepszej atmosferze w zespole czy firmie, rozwoju zawodowym, docenieniu w miejscu pracy. Bo wiesz, kiedy Ci bardzo zależy, to zgadnij co, Twój poziom stresu rośnie i myślisz sobie na przykład, co jeśli nie znajdę szybko pracy? Dlaczego nie dzwonią? Pewnie się nie nadaje. Czy ktoś mnie zatrudni, skoro mam tak mało doświadczenia? Albo w drugą stronę, co jeśli nie będą chcieli zatrudnić kogoś w moim wieku? Co jeśli znów trafię na beznadziejnego szefa, albo jeszcze gorzej? Pomyśl, jak się czujesz w wyniku tych przykładowych myśli? Zestresowana, zaniepokojona, sfrustrowana, rozczarowana, zdemotywowana, niepewna siebie? A może wszystko naraz? Tutaj od razu chcę zaznaczyć jedną rzecz. Są to naturalne emocje i jak najbardziej masz prawo poczuć się zaniepokojona, kiedy na przykład nie możesz znaleźć żadnej odpowiadającej Ci oferty. Czy sfrustrowana, kiedy wysłałaś tonę aplikacji, a masz zero odzewu. Rozczarowana czy zdemotywowana, kiedy piąty raz z rzędu słyszysz po ostatnim już etapie rekrutacji, jak bardzo jesteś dobrą kandydatką, no ale firma zdecydowała się jednak zatrudnić kogoś innego. Warto przyjrzeć się tym emocjom i zastanowić, jak one Ci służą, a jak ograniczają czy drenują z energii i motywacji w dłuższej perspektywie. Okej, jeśli posmutkujemy się chwilę, ale umartwianie się i katastrofizowanie przez kolejne tygodnie Ci nie pomaga. Zwłaszcza, że Twoje myśli i drenujące emocje przekładają się na Twoje reakcje. Co mam na myśli? Na przykład odkładasz na później wysłanie kolejnego CV. Albo nie możesz spać po nocach. Kiedy żadna firma nie oddzwania, czujesz uścisk w żołądku, denerwujesz się idąc na rozmowę rekrutacyjną. Być może twoi bliscy cierpią za niewinność, bo ty cała w nerwach po prostu chodzisz i warczysz na wszystkich dookoła, którzy akurat znajdą się w zasięgu twojego wzroku. Być może brakuje ci wiary w siebie na rozmowie rekrutacyjnej, głos zaczyna ci drżeć, myśli uciekać i brakuje ci słów czy przykładów. Ponownie, jeśli masz chwilę, zapraszam cię do krótkiego ćwiczenia autorefleksyjnego. Gotowa? Chodźmy dalej, bo to całe stresowanie się brzmi trochę jak scenariusz filmu katastroficznego. Dobra wiadomość jest taka, że to Ty jesteś scenarzystką i możesz zmienić ten scenariusz. Przejdźmy zatem do rozwiązań i wskazówek, jak poradzić sobie ze stresem w trakcie szukania pracy. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie dwie strategie. Pierwsza z nich to strategia zadaniowa, druga mentalna. Przyjrzyjmy się im po kolei. Zacznijmy od strategii zadaniowej. W pierwszym kroku zrób listę 3 do 5 potrzeb, na czym Ci tak naprawdę zależy, dlaczego rozglądasz się za nową pracą.
W drugim kroku również zrób listę, ale tym razem 5 rzeczy, które najbardziej lubisz lub chciałabyś w pracy robić. W trzecim kroku zastanów się, która taktyka będzie dla Ciebie lepsza w tym momencie życia. Armii Czerwonej, czyli z masowego wysyłania jak największej liczby ogłoszeń i aplikacji na lewo i prawo, bo jesteś pod mega presją, żeby jakąkolwiek pracę znaleźć. Czy może strategia snajpera, kiedy poświęcisz 15 minut dziennie na przeglądanie ofert, wybierzesz jedną, ale nie więcej niż 3, które najbardziej łączą się z rzeczami, które lubisz i chciałabyś w pracy robić. I wreszcie czwarty krok, przygotowanie. Bez względu na to, czy zdecydujesz się na strategię, taktykę Armii Czerwonej czy snajpera, Twoje CV musi odpowiadać na potrzeby pracodawców, żeby zwrócili na Ciebie uwagę, a Twoje odpowiedzi na rozmowie rekrutacyjnej przekonać ich, że to właśnie Ciebie chcą. Jedna rzecz, którą możesz zrobić dziś dla swojego CV, to przyjrzyj się, jakie słowa najczęściej pojawiają się w ofertach pracy, które przeglądasz, a następnie sprawdź, czy i gdzie te wyrażenia pojawiają się u Ciebie w CV. Jeśli na szarym końcu na ostatniej stronie albo w ogóle się nie pojawiają, to pora poprawić CV. Druga rzecz, którą możesz zrobić dla przygotowania się do rozmowy, to zrobienie listy przykładów. Ponownie przeanalizuj najczęściej powtarzające się wymagania wśród ofert i dopisz 2 przykłady potwierdzające, że dobrze potrafisz sobie z tym oczekiwaniem poradzić lub hipotetycznie co byś zrobiła, żeby sobie poradzić. Co da Ci strategia zadaniowa? Przede wszystkim skupisz się na systematycznym działaniu, a nie martwieniu się na zapas czy przeanalizowywaniu sytuacji. Poczujesz większy spokój, bo Twoje działania będą spójne z Twoimi potrzebami i poczujesz większą pewność siebie, bo będziesz lepiej przygotowana. Potrzebujesz teraz chwili, żeby wynotować swoje refleksje? Świetnie! Zatrzymaj video i wróć do mnie, kiedy będziesz gotowa na ostatnią już porcję inspiracji. Jeśli możesz, zarezerwuj jedną godzinę w swoim kalendarzu, kiedy spokojnie popracujesz nad swoim CV i lub przygotujesz przykłady. Ale chodźmy dalej, bo na deser przygotowałam dla Ciebie strategię mentalną, czyli innymi słowy, jak mentalnie wziąć się za ten cały stres. Pamiętasz, mówiłam wcześniej o przykładowych negatywnych myślach, trenujących emocjach i reakcjach, które są naturalne, ale na dłuższą metę nie służą nam w znalezieniu pracy. Spowalniają nasze możliwości i nasz sukces. Jak sobie z tym poradzić? Oto kilka sposobów. Po pierwsze, kup sobie piękny zeszyt i załóż dzienniczek. Notuj, jakie myśli, emocje i działania towarzyszą Ci w trakcie szukania pracy. Możesz notować na koniec dnia, tygodnia albo na gorąco, kiedy coś się wydarzy. Ważne, żebyś zapisała też, jak Ci te myśli, emocje i reakcje służą, a jak ograniczają. Jeśli rozpoznasz, że ograniczają, dokończ 4 zdania. Czuję się, ale jestem wdzięczna, dumna, cieszę się. Czego mnie to uczy i co z tym zrobię? Przykład. Jestem zdemotywowana, bo nikt nie odpowiada na moje aplikacje. Natomiast jestem dumna, że odważyłam się je wysłać. Uczy mnie to pokory i determinacji, więc zrobię ćwiczenie, żeby wyłapać słowa kluczowe w ofertach i zaktualizuję swoje CV w najbliższy weekend.
Drugi sposób to zbuduj swój tandem lub gang wsparcia. Poszukaj osoby Ci bliskiej w Twoim otoczeniu, z którą możesz przegadać od czasu do czasu, jak idą poszukiwania pracy. Pamiętaj, żeby wybrać osobę, która będzie szczerze Twoim fanklubem wsparcia, a nie grupą wzajemnego umartwiania się. Poproś tę osobę o dwie rzeczy. Niech w trakcie rozmowy poszuka jednej rzeczy, żeby Cię docenić i zadać pytanie na koniec, co zamierzasz z tym zrobić. I uwaga, trzeci sposób. Myśl scenariuszowo. Jeśli Twój umysł przyzwyczajony jest do tworzenia scenariuszy katastroficznych, rzuć mu wyzwanie. Zastanów się, co najgorszego, najlepszego i najbardziej realistycznego może się wydarzyć i co w każdej z tych sytuacji zrobisz. Strategia mentalna, bez względu na to, który sposób pracy wybierzesz, da Ci jedną bardzo ważną korzyść. Przestaniesz lecieć na autopilocie negatywnych myśli i drenujących uczuć i reakcji. A co za tym idzie, na autopilocie stresu. Stres może Ci towarzyszyć, ale to Ty zdecydujesz, jak silny i co z nim zrobisz. Zapraszam Cię do ostatniego już ćwiczenia w tym odcinku. Wybierz jeden ze sposobów, który z czystym sumieniem wiesz, że masz ochotę, czas i przestrzeń, żeby przetestować w ciągu najbliższego miesiąca. Pamiętaj, bardzo dużo zależy od tego, co Ci w głowie siedzi. Twoje myśli przekładają się na Twoje emocje, a te ukierunkowują Twoje działania. Jeśli masz ochotę posłuchać trochę więcej o radzeniu sobie z emocjami, a konkretnie ze zdemotywowaniem, kiedy znalezienie nowej pracy nam nie idzie, to zapraszam Cię do odcinka Jak nie tracić motywacji, kiedy się nie udaje. A dziś jeszcze gratuluję Ci zainteresowania i zaangażowania w świadomy rozwój swojej ścieżki zawodowej. Zainteresowania, bo dołączyłaś na pokład Talenti i zaangażowania, bo obejrzałaś filmik do końca i mam nadzieję zrobiłaś też ćwiczenia. Brawo Ty!